Czy warto mieć oczekiwania wobec ludzi i wobec sytuacji? Adam Szaran.
Katarzyna Szaran.
I w tym programie rozmawiamy o rozwoju osobistym, motywacji i o sprzedaży.
W swojej głowie mamy mnóstwo oczekiwań. Mamy oczekiwania wobec sytuacji, wobec wydarzeń, mamy oczekiwania wobec ludzi, rodzice wobec dzieci, szef wobec pracowników, partnerzy wzajemnie wobec siebie w związku. I wszystko jest okej, dopóki te oczekiwania są spełniane. Wtedy czujemy się zadowoleni, szczęśliwi. Gorzej, jeżeli oczekiwania się nie spełniają, jeżeli ludzie nas zawodzą, jeżeli sytuacja, którą sobie wyobraziliśmy, nie jest taka, jaką właśnie chcieliśmy ją widzieć, wtedy czujemy złość, frustrację, niezadowolenie, rozczarowanie.
Stańmy w prawdzie, ile z naszych oczekiwań się spełniło w życiu. Ile razy byliśmy rozczarowani? No, w większości przypadków jednak oczekiwania się nie wypełniają. Jesteśmy rozczarowani. Im więcej oczekiwań, tym więcej rozczarowań. To jest bardzo prosty mechanizm. Oczekiwania kreują rozczarowania. Coś musimy z tym zrobić, jakąś strategię mieć na życie, dlatego że nie chcemy być rozczarowani. Co możemy zrobić?
Są dwie strategie. Pierwsza: mniej oczekiwań równa się mniej rozczarowań. Czyli po prostu nie oczekujmy zbyt wiele, bo lepiej się miło zaskoczyć niż niemiło rozczarować. Na przykład idziemy na imprezę, na którą wyobrażamy sobie, że będzie mnóstwo pysznego jedzenia. Gdy pójdziemy i okaże się na miejscu, że nie jest tak, jak sobie wyobraziliśmy, będziemy rozczarowani. Ale jeżeli pójdziemy na zasadzie pełnej akceptacji, co będzie, to będzie, nie mam oczekiwań albo naprawdę minimalistyczne, może okazać się, że zwykłe koreczki śledziowe nas zachwycą. Drugą strategią jest bardzo dobra strategia kręgów wpływu Coveya, czyli mamy oczekiwania wobec tych sytuacji, na które mamy wpływ. Chociażby w takiej sytuacji, gdy planujemy wakacje. Gdzie tu możemy mieć wpływ na to, żeby nasze oczekiwanie wobec tego, aby te wakacje były udane, rzeczywiście mogło, mogły się tak spełnić. Po pierwsze, planując wakacje możemy sprawdzić hotel, czytając opinie, sprawdzając, kiedy był zbudowany, jakie ma wyposażenie. No bo mamy jakieś oczekiwanie. Albo pogoda. Czy w danym kraju pogoda jest taka, na którą wiemy, że po prostu ona nam nie przeszkodzi w dobrym spędzaniu wakacji. Wiadomo, na pogodę nie mamy wpływu, ale z drugiej strony, jeżeli myślimy sobie w ten sposób, kurczę, co mogę zrobić, jeżeli pogoda się nie spełni? Mam jakiś plan B, wówczas cały czas możemy zadbać o to, że wakacje będą udane, czyli kreujemy tam, gdzie mamy wpływ.
Z drugiej strony są jeszcze ludzie. Czy wobec ludzi mieć oczekiwania? Okazuje się, że nawet trzeba. Efekt Rosenthala nam to pokazuje. Rosenthal w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku w San Francisco zbadał dzieci w jednej ze szkół i podzielił te dzieci na dwie grupy, na dwie klasy. Jedne dzieci to były te bardziej zdolne, to wyszło z testów, a drugie były tymi mniej zdolnymi. Następnie nauczycielom przydzielił te klasy do prowadzenia, mówiąc, która to jest zdolna, a która mniej zdolna. No i po roku sprawdził jeszcze raz wyniki tych klas. Badał oczywiście poziom, jaki osiągnęły te klasy względem poziomu startowego. I okazuje się, że zgodnie z oczekiwaniami ta klasa, która była bardziej zdolna, no taka homogeniczna, tam, tam dzieci były rzeczywiście no, mądrzejsze, tak to nazwijmy, no ta klasa osiągnęła dużo więcej niż klasa, która była trochę słabsza. Tylko paradoks tej sytua- sytuacji polega na tym, że badanie tak naprawdę no, było nie to, że żartem, ale miało kłamstwo na początku. Te klasy były równo podzielone, te dzieci były równe, to znaczy miały podobne predyspozycje, podobnie były wymieszane, a to oczekiwania nauczycieli wobec dzieci sprawiły, że te dzieci osiągnęły z jednej strony większe wyniki, a z drugiej strony mniejsze wyniki. Bo popatrzcie Państwo, że jeżeli my mamy oczekiwanie wobec kogoś, że on jest zdolny, że da radę, no to inne zadania mu dajemy, zupełnie czy innego, czego innego wymagamy, zupełnie inaczej się do niego nastawiamy. To widać po nas, po nas, jak my podchodzimy do człowieka, czy my w niego wierzymy, czy nie wierzymy. To przekłada się na reakcję tego człowieka. To znaczy ludzie starają się dorównać do naszych oczekiwań, nie chcą nas zawodzić. Oni, jeżeli my w nich wierzymy, to oni dają z siebie więcej. Skutek tego jest taki, że nasze oczekiwania wobec ludzi no, mogą być nawet sensowne, bo ludzie mają szansę dorównać do naszych oczekiwań, kiedy je znają. I podsumowanie krótkie: wobec sytuacji oczekiwania ok, tylko tam, gdzie mamy wpływ na tą sytuację. Wobec ludzi jak najbardziej ok, oczywiście dając im prawo do tego, że mogą no, nie wypełniać naszych oczekiwań. A naszym gościem jest Piotr Cieszewski, mówca motywacyjny, wieloletni pracownik korporacji budowlanej na stanowiskach menedżerskich. Dzisiaj trener liderów, no ale też zdobywca Mount Everestu i z tej pozycji go znam najbardziej, bo widziałem parę razy jego wystąpienia. Witamy Cię, Piotrze.
Dziękuję za zaproszenie, dziękuję za zaufanie.
Mamy trzy bardzo mocne pytania. Powiedz nam w perspektywie naszych czasów, które są teraz, się dzieją, zmiennych, niepewnych, niejednoznacznych, bardzo dużego ciśnienia, które jest nakładane na pracowników, jak sobie dzisiaj radzić z zaangażowaniem zespołu?
Przede wszystkim blisko ludzi. O wiele większa koncentracja na ludziach niż na zadaniach. I tutaj jest zawsze takie ryzyko, no bo jak ktoś mnie zapyta, słuchaj, bliżej ludzi czy dalej, no to ja będę chciał zwykle odpowiadać, to zależy od sytuacji, ale jak ktoś mi tak powie, słuchaj Piotr, jest pytanie, jest bliżej czy dalej, to odpowiem, że, że bliżej, ale oczywiście to niesie za sobą takie ryzyko, że ludzie zaczną nam wchodzić na głowę, tak? Bo jesteśmy na ty, spotykamy się, byliśmy razem w kawiarni, coś i coś ma być zrobione na wtorek, no to może być zrobione na czwartek. I tutaj być mocnym w tym, i nie dać sobie wejść na głowę. Jesteśmy na ty, jesteśmy w miłej atmosferze, jesteśmy blisko. O wiele lepiej w dzisiejszych czasach jest być bliżej, budować taką atmosferę niższego stresu i zrozumienia. Jeżeli ktoś dzisiaj chce podchodzić na zasadzie ja płacę, wymagam i ostro yy, i dostajesz pensję i masz, masz robić, to nie jest na dzisiejsze czasy. Drugą rzecz bym zarekomendował to, żeby jak najczęściej starać się włączać ludzi w decyzję, włączać pracowników w decyzję. Podejść do pracownika i powiedzieć, słuchaj, a jak ty byś to zrobiła? Bo wiesz co, ja ci powiem szczerze, ja już powoli nie ogarniam. Jak ty byś to zrobiła, na, będąc na moim miejscu? Takie coś powoduje, że ta dziewczyna czy ten chłopak wraca do domu i mówi, wiecie, co się dzisiaj wydarzyło w pracy? Szef mnie zapytał, jak to wszystko ogarnąć, jak to wszystko poustawiać.
Dobrze, to weźmy sobie na tapet inną sytuację. E, mamy sześciu sprzedawców w zespole i jeden robi trzydzieści procent przychodu, no ale jednocześnie nie stosuje się do procedur, gwiazdorzy. Jakie tutaj działania byś zarekomendował dla szefa?
No, macie te pytania. Bardzo łatwe, <laughs> to trudne, ale takie rzeczy się dzieją. To jest, to jest ważne pytanie. Ja tutaj bym zarekomendował takie dwie rzeczy w zależności od sytuacji. Jeżeli mamy świadomość, że ten pracownik ma, załóżmy, czujecie, paru klientów dużych, którzy mu robią tą sprzedaż i my wiemy, że on ma bardzo dużo wolnego czasu i zwyczajnie lekceważy te procedury, to przede wszystkim bym reagował i uświadamiał mu, co, jakie są konsekwencje jego działania. Co powoduje w organizacji to, że on tych procedur nie stosuje, ile osób jest zaangażowanych w realizację później tych procedur. I teraz tak, jeżeli on dalej by nic z tym nie robił, to bym zapakował tam do umowy premiowej tego typu wymóg, że umowa, że premia jest wypłacana, ale pod warunkiem nie tylko realizacji sprzedaży, ale stosowania się do procedur. I teraz druga opcja, że my mamy świadomość, ale i teraz dalej on nic z tym nie robi, to nawet w skrajnej sytuacji bym rozważał to, żeby się z nim pożegnać. To już taka skrajność totalna, bo gwiazdorzy totalnie i nie, nie, nie robi tego nadal. Druga sytuacja, jeżeli mamy świadomość, że ten człowiek naprawdę ciężko pracuje, że on, żeby zrobić te trzydzieści procent sprzedaży, to naprawdę daje z siebie maksa, to w takiej sytuacji bym pomyślał o tym, żeby jemu pomóc, żeby przydzielić mu osobę albo którąś z osób, jakiś część etatu, żeby mu pomagała w tych procedurach.
Okej.
Idealnie.
No to jeszcze, to tutaj indywidualnie trzeba rozważyć sytuację, wiadomo, a czasami nawet przewietrzyć pokój. A trzecia sytuacja jest taka, trochę dotyczy wypalenia pewnie zawodowego. dwadzieścia lat pracownik pracuje, ma swoje historyczne sukcesy, był dobrym pracownikiem, ale dzisiaj widzimy, że to już nie jest ten sam pracownik. On jakoś nie ma w sobie motywacji. Co z nim zrobić?
No i takie rzeczy też się, też się zdarzają. Ja bym starał się dowiedzieć w tym przypadku też, co jest powodem. Jednym z kolosalnych motywatorów w życiu człowieka jest pomaganie innym. I bym zaaranżował jakąś taką sytuację na jego dalszej drodze zawodowej, żeby on pomagał innym. Na przykład e, przydzielamy mu rolę mentora dla jakiegoś pracownika albo dla grupy pracowników i wywołujemy u niego ten efekt pomagania innym, albo na przykład e, prosimy go o to, żeby on wdrażał nowych pracowników przychodzących do firmy. To powinno, e, to powinno pomóc. I jeszcze jedną rzecz, i tutaj jeżeli chodzi o takie kompetencje menedżerskie, to teraz powiem coś naprawdę z górnej półki i wspięcie się, wspięcie się na taką drabinę.
To szybciutko, bo nam się kończy czas. No.
Porozmawiać z nim, co jemu przeszkadza, co jej przeszkadza we mnie, co ja mogę zmienić, bo możliwe, że ja jako menadżer jestem powodem tej, tego spadku motywacji.
Okej.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo ci dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
I Państwu również bardzo dziękujemy za dzisiaj. Zapraszamy do kolejnych odcinków.